Witam, witam widzowie, z tej strony Urban i dzisiaj ze mną jest Feming!
Siema wszystkim!
W tym odcinku będziemy budować świąteczne kasyno, na które będziecie mogli sobie normalnie przyjść i pograć i oczywiście wygrać dużo, dużo itemków bardzo dobrych, bo to jest tak, że na kasynie się zawsze wygrywa, tak to działa.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Na razie widzowie, otworzymy sobie świąteczną skrzynię, widzowie, czajcie, taki kluczyk kosztuje 4 zł, a ty, mój widzu, możesz zdobyć taki kluczyk, biorąc udział w konkursie. Jedyne co musisz zrobić, to dać suba, łapkę i zostawić komentarz ze swoim nickiem w Minecraft albo ze swoim nickiem na Discord. Więc widzowie, otwieramy świąteczną skrzynię i uwaga, co nam dropnie, uwaga, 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 proszę spodnie, a spawner? Klata? Mamy klatę, która daje nam cały czas efekt water breathing, oddychanie pod wodą. Mamy mending, protection 5, unbreaking 4. Super klata. Jeśli ty, widzu, chciałbyś taką klatę dropnąć, to pamiętaj o tym, żeby wziąć udział w tym konkursie. A teraz możesz zobaczyć, jak przekazujemy legendarny klucz Meterkowi. Jest on tutaj, to jest legendarny klucz. Proszę, Meterek. Łapka, sub, komentarz i lecimy z filmem. Oficjalnie stawiamy nasze kasyno w tym momencie. Pyk! Kasyno zostało postawione. Jeszcze wyłączamy PvP. Uwierzcie mi, widzowie, że mechanizm będzie naprawdę wspaniały. Pracowałem nad nim długo, żeby go zrobić na maksa dobrze, jak się tylko da i efekt będzie super, więc zostańcie koniecznie do końca. Mam taką paczkę, widzicie, to 50 hopperów, mam tutaj jeszcze komparatory i w ogóle super duper rzeczy. Ja sobie tą skrzynię całą wezmę. Nazwałbym tą działkę jeszcze kasyno. Dobra, Shenjin, więc to, co musimy teraz zrobić, musimy wykopać dziurę na maksa w każdą stronę, więc widzowie, będziemy teraz kopać gigantyczną dziurę po prostu. Zaraz się widzimy, jak to wykopiemy. W takim razie, widzowie, wykopaliśmy bardzo dużą dziurę i powiem więcej, o, tu mamy <laughs> bardzo wysoki sufit. O, taki sufit.
No.
W planach jest to, że ten sufit będzie wszędzie tak wysoki, co nie?
Ja w ogóle chciałbym wam tutaj powiedzieć, że to wszystko, co widzicie tutaj wykopane na dole, to tak naprawdę moja sprawa i to jest darmowa siła robocza, a to wszystko, co tutaj u góry jest wykopane, to Urban wykopał.
Mamy jeszcze skrzynię eventową. Tadpole, co to jest? O! <laughs> Mamy tą rozdymkę, stary.
<laughs> Zabiłem samego siebie.
Więc w sumie będę budował to trochę z głowy.
Ty, w ogóle mam plan na jedną rzecz. Zrobimy też taką minigierkę autorstwa Feminga, bo w sumie jeszcze tego nie widziałem. Win or die. Czyli pod tobą jest taki blok, co nie? I jeśli masz 50 na 50% szans, że albo wygrasz, albo zginiesz. Wchodzisz na przykład tutaj przez takie drzwiczki, co nie? Stoisz tutaj, tutaj jest przycisk, klikasz w niego i albo z góry wyskakuje ci przedmiot, który wygrałeś, albo spadasz do lawy. Kasyno by Feming w skrócie, 100% na wygraną. Dobra, w takim razie bez problemu można wejść.
Aby wyjść, musisz wygrać. No spoko. Skoro mamy 100% na wygraną, to nic złego się nie stanie. O ku...
Na pewno mogę zacząć od tego, że tu mamy hopper. Ludzie będą wrzucać tutaj itemek i ten itemek będzie sobie szedł dalej. Tutaj będzie taki ciekawy mechanizm, który będzie wyrzucał śmieci w tą stronę. Chyba że coś będzie redstone'em, którego potrzebujemy. Jeśli ktoś wrzuci śmieci, one polecą tutaj na bok. Jeśli ktoś wrzuci token, ten token poleci w dół i uruchomi sygnał, który uruchomi maszynę i da nagrodę. Dobra, więc teraz jak to zrobić? W tym miejscu chyba potrzebny będzie komparator. Pyk, pyk. To jest ten moment, w którym potrzebujemy zrobić nasze tokeny i mam naprawdę świetny pomysł, widzowie, na tokeny, w jaki sposób je zrobię.
Co będzie naszymi tokenami w ogóle?
A to jest bardzo dobre pytanie, zaraz o tym opowiem. Więc odpowiadając na twoje pytanie, naszymi tokenami będą samorodki złota, które będzie można kupić za 500 monet albo za 1000 monet, pomyślę jeszcze nad ceną. I to będzie taki token, który będzie można użyć w maszynie i on będzie odblokowywać mechanizm. Nie będzie się dało jakby tych samorodków złota zrobić samemu, to będą musiały być te samorodki złota, które są kupione. I już pokazuję, jak to zrobię. To będą samorodki złota, które wyglądają dokładnie w taki sposób. Muszą być zrobione ode mnie i muszą się nazywać dokładnie tak samo. Mamy już nasze tokeny. Każdy taki token będzie kosztował prawdopodobnie $500. Więc widzowie, w jaki sposób to działa? Jak włożę sobie powiedzmy 32 tokeny tutaj. A, nie tutaj. W złe miejsce to włożyłem. Więc tak, czekaj, coś tutaj nie trybi. A, już wiem chyba co. Tak. Ten hopper musi być zrobiony w stronę komparatora, żeby nie wrzucał nam itemków tutaj na dół. I teraz te itemki będą stały tutaj, bo ten hopper nie działa, bo jest wyłączony przez tą dźwignię. Jeśli wrzucimy tutaj ileś itemków, to one wyłączą tą dźwignię i te itemki będą zbierane i będą wpadały do skrzyni. I w tym momencie, jeśli włożymy w to miejsce itemki, powiedzmy, nie wiem, możemy włożyć sztabkę złota, strzała, łopata i nie wiem, 3 tokeny, co nie? To te tokeny trafią tutaj, a te wszystkie inne rzeczy trafią tutaj, tylko tokeny trzeba wrzucać pojedynczo, bo inaczej się źle posegreguje, <laughs> tak? Ale jak wrzucimy jeden token, to wpadnie tutaj na 100%. Dobra, może wrzucę do tego na górze ten jeden token i wtedy ten token wpadnie tutaj, tak? Trzeba wrzucać do tego na górze, tak? Wrzucamy po kolei, po kolei i to wszystko wpada tutaj, tutaj nic nie wpada, tak? Więc jest git. To wygląda tak, a w to miejsce właśnie będą lądować śmieci. Jak ktoś nam wrzuci jakby, nie wiem, dużo jakichś śmieci, jakichś itemków niepotrzebnych, to one wylądują w tym miejscu.
W ogóle mam plan, Urban, co nie?
No.
Zrobimy kilka rodzajów tokenów i kilka rodzajów minigierek i do każdej minigierki będą inne tokeny. Co ty na to, żeby było mniejsza ilość pieniędzy do zużycia?
A to nie lepiej byłoby, gdyby był uniwersalny token? Chociaż z drugiej strony fajnie byłoby zrobić jakieś minigierki, w których są same zawaliste itemki, albo jakieś też tańsze minigierki, nie?
No właśnie o to mi chodzi.
A pojemność na śmieci będzie bardzo duża, tak jak widzicie. 3 podwójne skrzynie plus jeszcze 2 hopery. To jest cała nasza pojemność na śmieci. Plus nawet może nawet 4 hopery, a nie 2 hopery, więc tak prezentuje się mechanizm. I w tym miejscu, jeśli ktoś wrzuci tą monetę, to ona wyda sygnał w tym miejscu, widzowie. Na tą sekundę to się na chwilę zapali i wtedy ten sygnał poleci w tamtą stronę. Tam będzie odbywać się cała magia. Bardzo istotne jest to, żeby tutaj dać opóźnienie, bo jak tego opóźnienia nie damy, to wtedy gracze będą mogli wrzucić kilka monet naraz i mieć praktycznie 100% szansę na wygraną, więc tego nie chcemy. To jest takie zabezpieczenie przed wrzucaniem kilku monet w taki sposób. Wtedy trzeba będzie wrzucać po prostu monety pojedynczo i będzie wszystko fajnie i dobrze działać. Nikt tutaj nie będzie nas oszukiwać. Mam taką nadzieję przynajmniej. I możemy sobie na razie tak prowizorycznie wybudować mniej więcej naszą maszynę. Ona oczywiście będzie wyglądała lepiej. Natomiast tu będzie 5 lampek i nagroda będzie wypadać w momencie, w którym te wszystkie lampki się zaświecą. A za każdym razem będą się świeciły losowe lampki. Teraz możemy wybudować ten mechanizm od tyłu i już Wam, widzowie, pokażę, jak to będzie wyglądać. Za tymi lampami postawimy sobie bloki, na których będą stały redstone pochodnie. Potem będą tutaj repeatery i tutaj będzie szedł redstone w taki sposób. Muszą być równo 3 redstone'y, żeby wszystko dobrze działało. Teraz tutaj potrzebujemy postawić 5 komparatorów, ale jednego nam brakuje. To może w sumie go kupię, powinien być w sklepie. Mechanizmy i komparator 45 monet aż. Dobra. Wstawiamy tutaj komparator. Teraz, widzowie, najciekawszy element, w jaki sposób będzie działało to losowanie. Już wam, widzowie, tłumaczę. Dropery działają w taki sposób, że jak wrzucimy do nich kilka itemków, to on wyrzuci losowy z tych wszystkich itemków. Za każdym razem to będzie losowy itemek. A my zrobimy tak, że te itemki będą od razu wracać do środka. Czyli w tym momencie wrzucimy sobie tutaj kilof, on wlatuje tutaj i wraca z powrotem. Możecie zwrócić uwagę na to, że jeśli wrzucimy do hoppera zwykły blok, to nic się nie stanie. A jeśli wrzucimy narzędzie, to zapali się lampka po drugiej stronie. Teraz potrzebuję zrobić 5 łopat. Więc do każdego z tych droperów wrzucimy po jednej łopacie i po jednym niepotrzebnym itemku.
W tym momencie, jeśli zasilimy te dropery, to zapali nam się losowa ilość lampek. Więc tak, Feming, weź kliknij ten guzik. Sprawdzimy działanie. Jeszcze raz kliknij. Jeszcze raz. Tak to, widzowie, działa, że będą się za każdym razem po prostu losowe lampki zapalać, tak? Każda lampka ma 50% na to, że się zaświeci. My oczywiście zrobimy większą szansę, bo na to jest po prostu zbyt mała szansa. Saby była po prostu dużo większa szansa na to, żeby dało się coś tutaj wygrać całkiem szybko. <laughs> Żeby, wiecie, ktoś przyszedł i parę razy, powiedzmy sobie, zakręcił tą ruletką i żeby coś mógł wygrać. Po prostu zwiększymy szansę, bo 50% na jedną lampkę to jest zbyt mało. Trzeba byłoby tutaj wrzucić z 10 tokenów, żeby coś wygrać, a to jest moim zdaniem zdecydowanie zbyt dużo, więc będzie po prostu większa szansa, ale na razie prowizorycznie tak zostawimy. I musimy teraz dokończyć tutaj ten sygnał, bo aktualnie to wszystko działa na ten guzik, a my tego guzika nie chcemy. Musimy to połączyć z naszym systemem, który znajduje się w tym miejscu. No i no w sumie nic prostszego, po prostu połączymy to w taki sposób, że tutaj będzie po prostu szedł redstone, tak? Pyk. I tutaj połączymy ten redstone w taki sposób. I teraz wszystko powinno działać. Po wrzuceniu tokena świecą nam się losowe lampki. To jest chyba czas, żeby zrobić większą szansę, wiesz? <laughs> Żeby potestować lepiej.
No, racja.
Więc na razie, widzowie, powiększymy naszą szansę bardzo mocno, żebyśmy mogli tutaj potestować sobie lepiej. A może nawet taką szansę zostawimy, chociaż jeszcze się nad tym zastanowię, będę musiał wszystko policzyć. <laughs> Tak. Ale w tym momencie przy rzucaniu mogą nam się zapalić w pewnym momencie wszystkie lampki. I musimy zrobić takie coś, że będziemy dostawać nagrodę tylko i wyłącznie wtedy, kiedy zapalą się wszystkie lampki. Więc jak to zrobimy? No, możecie się domyślać, że możemy robić coś z tymi pochodniami, bo one na razie tutaj są niepotrzebne. To będzie działać tak. Jeśli lampka nam się zapala, to oznacza, że pochodnia nam gaśnie. A te pochodnie zasilają nam tutaj cały czas na górze redstone'a. Więc cały myk polega na tym, że tutaj będzie po prostu sobie siedział dropper. I w momencie, w którym te wszystkie pochodnie zgasną i się zapalą, to ten dropper zostanie uruchomiony. Więc mogę tu wrzucić jakąś przykładową nagrodę, na przykład, nie wiem, skrzynię. I mogę sobie zagrać. Dobra, dorzucę teraz do testu jeszcze trochę raw copperu, żebyśmy mogli sobie popróbować. I ten dropper będzie nam dropił tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wszystkie lampki się zapalą. Na razie się nic nie dzieje. I jeśli się wszystkie lampki zapalą, to wtedy dropper nam będzie dropił. Więc to jest tak naprawdę już koniec mechanizmu. Natomiast chcemy zrobić dużo więcej fajnych rzeczy, żeby to naprawdę działało dużo fajniej i <laughs> żeby korciło to do gry, widzowie, tak? Więc ja bym zrobił szczególnie muzyczkę. Myślę, że muzyczka jest bardzo ważną opcją, bardzo ważną rzeczą, bo naprawdę może nam pomóc. Jesteś w ogóle Shenjin? Nie ustałeś jeszcze? <laughs>
No, odebrałem właśnie wszystkie klucze. Masz, łap, to dla ciebie.
Nie no, możesz sobie na razie zostawić. Potrzebuję.
Nie no, na odcinek otworzysz najwyżej skrzynię na odcinku.
Okej. Więc mamy nasze bloki muzyczne. Dobra, i przy dawaniu nagrody będzie uruchamiał się jeszcze blok muzyczny. Musimy teraz go nastawić. Myślę, że taki dźwięk jest fajny. Teraz możemy przetestować działanie, czy to będzie dobrze działać. Tak, czyli mamy dźwięk przy wygranej, ale my chcemy zrobić jeszcze jeden dźwięk. Chcemy zrobić dźwięk losowania. Dźwięk losowania zrobimy w taki sposób, że połączymy go po prostu z tym sygnałem. Dźwięk pierwszy, dźwięk drugi, dźwięk trzeci, dźwięk czwarty. Myślę, że 4 dźwięki nam wystarczą. I teraz przy każdym wrzucie tokenu do środka będzie dźwięk losowania. Czemu nie było dźwięku? Oj, tutaj coś nie działa. A, bo tutaj jeszcze powinien być ten repeater. Nieważne, widzowie, jestem idiotą. Dobra, czekajcie, widzowie. To trzeba zrobić tak. Ten sygnał po prostu nam tutaj nie dosięga, więc trzeba zrobić przedłużenie tego sygnału. I ten sygnał możemy dopiero tutaj prowadzić. Więc robimy pierwszy dźwięk, drugi dźwięk, opóźnienie damy, trzeci dźwięk, jeszcze większe opóźnienie i czwarty dźwięk, największe opóźnienie. Teraz to wszystko nastroimy i możemy to przetestować jeszcze raz. Po rzucie monety powinien być dźwięk losowania. Działa, tylko dźwięk losowania jest zbyt długi, należy go przykrócić po prostu troszkę. Może usuniemy po prostu ostatni bębenek i sprawdźmy, jak to działa teraz. Działa to naprawdę fajnie i to jest tak naprawdę ze strony mechanizmów nasz efekt końcowy już. Nie będziemy więcej tego mechanizmu edytować. Jedyne, co musimy teraz zrobić, to design i musimy jeszcze zrobić sklep naszych tokenów, żeby ludzie kupowali te tokeny po 500 monet. Ja sprawdzę w ogóle nagrywanie, czy działa. <gasps> Nie nagrywało się!
Dobra. <laughs>
Ja pierniczę znowu. Nie no, troluję cię, Shenjin. <laughs>
Aha, taki właśnie.
No beka w
Kiedyś nagrywaliśmy razem odcinek, tak się staraliśmy i mi się nagrywanie nie włączyło. Znaczy nie, włączyło mi się nagrywanie, ale był problem z nagrywaniem, nie? Więc <laughs> teraz stwierdziłem, że tak zażartuję, że taki świetny odcinek, tyle się staraliśmy i nie nagrało się. No.
A ja już ci uwierzyłem na słowo, że na serio się nie nagrywało.
Widzisz, Shenjin, youtuberom minecraftowym nie można ufać, szczególnie jak jesteś 14-latką.
Ona miała 10 lat. Teraz oglądam świat za.
Racja. Druga część już wkrótce. Życzę wam wszystkim wesołych świąt.